Trenera, przepraszam bardzo. Czas na pierwszą część konferencji po meczu drugiego etapu Tauron Basket Ligi pomiędzy Kotwicą Kołobrzeg a Polpharmą Starogard Gdański. Z nami zespół gości, trener pan Tomasz Jankowski oraz Bartosz Sarzało. Bardzo proszę, panie trenerze, o podsumowanie dzisiejszych zawodów.
Dobry wieczór wszystkim. No cóż, dzisiejsze zawody były co najmniej dziwne. Myślę, że druga strona, czyli Tomek Mrożek, też ma takie wrażenie. To znaczy tak, no na pewno nie jest łatwo, ale wiemy, tak, nasza profesjonalna liga takimi prawami się rządzi, że nieraz trzeba wjechać w dniu meczu, zresztą Kotwica Kołobrzeg to wie najlepiej. Nie jest to na pewno nic dobrego dla zawodników, dlatego pierwsze minuty takiego meczu po takiej podróży są obarczone pewną niepewnością. I stąd właśnie pierwsze 25 minut, 25 punktów stracone w pierwszej kwarcie, co oczywiście dało przewagę gospodarzom. Ale nie tylko sam suchy wynik jest ważny. Dla mnie próbuję namawiać moich zawodników do trochę innej gry, do znalezienia balansu pomiędzy rzutami z daleka a rzutami spod kosza, wymuszaniem fauli. I niestety w pierwszej połowie to się nie udawało. Raptem 4 osobiste rzucaliśmy, gdzie zespół Kotwicy chyba naście takich rzutów oddał. I niewątpliwie w drugiej połowie no, obraz uległ zmianie. Na pewno na pochwały zasługuje stracone 9 punktów w ostatniej kwarcie i właśnie punkty, łatwe punkty, czyli po kontrach, których nam niezmiernie brakowało w pierwszej części spotkania. Dlatego po raz kolejny jak gdyby chłopcy udowodnili, że stać ich na grę dobrą i bardzo dobrą w obronie. Po raz kolejny od myślę, że kilku tygodni zostajemy na poziomie 70 straconych punktów, co jest oczywiście bardzo fajną sprawą. No i właśnie te kontry, te łatwe punkty osobiste w końcówce meczu też zaważyły o końcowym wyniku. Dziękuję.
Bardzo dziękuję, panie trenerze. Głos zabierze skrzydłowy Kociewskich Diabłów Bartosz Sarzało, rzucający skrzydłowy 2-3. 7 punktów, 7 zbiórek Bartosz Sarzało. Bardzo proszę.
Chciałbym pogratulować zespołowi gospodarzy dzisiaj bardzo ambitnej postawy. No, nam się dzisiaj udało wygrać, chociaż prowadziliśmy przez 25 sekund w meczu, ale to wystarczyło. Nam wystarczy się cieszyć z tego wyniku, no ale nie ma co ukrywać, że nie były to rewelacyjne zawody w naszym wykonaniu. Wracamy do domu, pracujemy dalej, zostało 6 spotkań do końca i każdego dnia musimy być skoncentrowani na koszykówce aż do ostatniego meczu tego sezonu. Dziękuję.
Bardzo dziękuję, ja tylko nadmienię 7 punktów, 7 asyst. Czy są pytania do drużyny Polpharmy? Jeśli nie ma, serdecznie dziękuję.